Witam serdecznie, drogie skorpionki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co energie przygotowały dla Was w tym tygodniu. Jakież są energie? Jakie karty przygotowały energie dla naszych skorpionów na ten tydzień? Lecimy. Powrót do dobrych emocji. Decyzja. Decyzja, czyli skorpiony się nawracają w czymś. Wracają tęsknota, nostalgia. Nie ma oszustwa. Przekonują się, skorpiony się przekonują, że nie ma oszustwa. Że ktoś ich nie oszukał, że jest jakieś tworzenie. Piękna emocja. Stworzenie czegoś i zobaczmy tutaj, aha, no dobra, i zobaczmy, iluzoryczność, siła. <clears throat> Siła, moi drodzy, skorpiony. Pierwsze, co mi się pokazuje, to nie wiem, są to kości, są to zęby, jest to przeziębienie, jest to jakaś gorączka, coś ze zdrówkiem tutaj u Was jest tak jakby spadek formy, totalny spadek formy, jeżeli chodzi o, tak bym powiedziała, jest takie aż oderwanie, aż niemoc zebrania myśli, czyli takie rozkojarzenie totalne przez ból, o tak bym powiedziała, u wielu skorpionów mi się to, moi drodzy, pokazuje. Od razu o tym mówię, jeżeli chodzi tutaj o zdrówko, uwaga, słuchajcie, na kolana, moi drodzy, i tak jakby, ale też jest takie sięgnięcie, to tak jakby <clears throat> ale najbardziej mi się tu pokazuje właśnie to, że układ kostny, jakieś przeziębienie tutaj, no coś się tutaj u Was, moi drodzy, zadziewa. Natomiast macie piękną energię, bo to jest tak, nie ma oszustwa, powrót do przeszłości, powrót do marzeń, marzenia gdzieś tam przy jednocześnie dobra analiza przeszłości, tak? I to jest tak jakby skorygowanie tego wszystkiego i powrót na łono rodziny, na powrót na łono przyjaciół, powrót tak jakby, powrót do życia, o tak bym powiedziała, chęć takiego z powrotem wzięcia się za życie, czyli skorpion się zaczyna budzić na nowo. To jest takie, to mi się u Was, drogie skorpiony, u Was macie coś takiego, że jest wszystko fajnie, jesteście uśmiechnięci, a w środku to jest takie przeżywanie na zasadzie patrzenie, przyglądanie się, taka introspekcja samego siebie, tak naprawdę rozkładacie się na czynniki pierwsze, wracacie, ale tutaj jest powrót emocji, bardzo ładny powrót emocji, szybkie decyzje, szybkie decyzje. I ktoś Was nie oszukał, tak bym powiedziała, a szczególnie trygon ognia, o tak bym powiedziała, jeżeli chodzi o trygon ognia, a będziecie mieli w tym tygodniu spotkanie z trygonem ognia, wiele przynajmniej skorpionów będzie miało spotkanie z takowoż personą. <clears throat> Może być to osoba urzędowa, będzie chciała Was oszukać, ale Was nie wywiedzie w pole, tak bym powiedziała, macie piękną siłę, siłę do tworzenia, tak naprawdę jest to siła do tworzenia, siła, która daje dobre myślenie, tak, takie nastawienie się na dobre myślenie, na to, że będzie lepiej, o tak bym powiedziała, moi drodzy. Mamy też, coś się będzie, padnie też jakaś propozycja, padnie propozycja, jeżeli chodzi o pracę, dobre zarobkowanie, ale też propozycja z przeszłości, tak? Idzie, powiem tak też, może się odezwać ktoś z przeszłości, ktoś, kto Was kiedyś oszukał. I ja myślę, że tutaj będzie nowa emocja, nowa siła, nowa miłość, nowa miłostka, nowa, ale uważajcie, żebyście czegoś nie powielili, bo tutaj jest ktoś, kto stoi przy Was, tak, jest to ktoś, jest to Wasza przeszłość, jest to ktoś, kto jest Waszą teraźniejszością tak naprawdę i tutaj, żeby kogoś nie oszukać, żeby nie było łez, moje drogie skorpiony, uważamy na to, ale jest też tworzenie, chęć stworzenia, chęć odwiedzenia kogoś z przeszłości, chęć, być może to Wy kogoś oszukałyście, to Wy byłyście sprawcą czegoś, co zadziało się odnośnie uczuć, tak być może, jeżeli, tym bardziej, że jeżeli jest to ktoś z trygonu ognia w szczególności, ale jest taka chęć tworzenia, być może to ktoś się do Was odzywa i myślę, że będziecie się głęboko zastanawiały nad tym, czy nie wejść w tą relację na nowo, ale ja myślę, że tutaj nie dacie się, przede wszystkim Wy się nie dacie oszukać, tak bym powiedziała, no i przede wszystkim nie ma dla Was straty. Jesteście bardzo mądre, bardzo mądre, tutaj szybkie decyzje, ale nie są emocjonalne te decyzje, one przede wszystkim dużo wiadomości, wiadomości, które będą prawdziwe, nie niosą, nie mają żadnych implikacji tak naprawdę kłamliwych, one są prawdziwe, to są to są tak jakby informacje z serca, ale informacje, które są jednocześnie zbetonowane, mówiące o tym, że coś tworzymy, tak, coś tworzymy, mamy dwie trójeczki, czyli że gdzieś tam idziemy, ruszamy, coś będzie można stworzyć, coś będzie można zrobić i to będzie dobre dla serca, czyli budzi się w Was nowa nadzieja, ale jednocześnie tworzy się też coś, co bez, <clears throat> tak jakby spojrzenie na siebie, być może spojrzenie na partnera i stwierdzenie, że wszyscy są wspaniali, wszystkie są piękne, wszyscy są przystojni, tak, ale tak naprawdę z tą osobą jest mi po drodze i z tą osobą ja się w tej osobie zakochuję na nowo. Ja tą osobę odkrywam na nowo lub to ktoś odkrywa Was w tym tygodniu i czujecie się, że rozkwitacie, jak bardzo ładnie rozkwitacie. Macie piękne emocje, bo macie szóstkę kielichów, słuchajcie, macie dziesiątkę kielichów, same kielichy, jesteście w swojej energii, ale w takiej fajnej energii. Troszeczkę ta szóstka kielichów taka jest nostalgiczna, ale mówi o tym, że Wzięłyście dobre lekcje, tak? Z przeszłości, bo tutaj jest siódemka mieczy do góry nogami, czyli wy już nie dacie się oszukać, wy już się nie dacie naciągnąć na jakieś emocjonalne gierki. Czy to chodzi o pracę, słuchajcie, czy to chodzi o pracę, czy to chodzi o emocje, czy to chodzi o sprawy zawodowo-bytowe, takie, bo tu są szybkie decyzje podejmowane, to one są podejmowane z siłą, on tutaj macie piękną siłę, wam towarzyszy i jest ta chęć tworzenia, czyli tak jakbyście zrobiły już jakieś podłoże na chwilę, żeście zrezygnowały z tego, tak jakbyście się z powrotem musiały wejść w siebie i znowu się rozłożyć się na czynniki pierwsze, znowu się złożyć do kupy, słuchajcie, ale bardzo fajne karty. Macie swoje karty, jesteście swoją energią obładowane i jeszcze dodatkowo macie Marsa, czy jak macie Marsa koło siebie, no to hulaj dusza, piekła nie ma. Jeszcze jeżeli chodzi o Skorpiona czy o Skorpionicę, no to powiem tak, świat emocjonalny, świat marzeń, świat uczuć należy, moi drodzy, do Was w tym tygodniu. Jeżeli chodzi właśnie o to zdrówko, to tak jak powiedziałam, układ kostny, zęby, przeziębienia, jakaś gorączka, bo może być i to nagła gorączka tak naprawdę, ale jednocześnie odejście szybkie, jak szybko przychodzi, tak szybko, moi drodzy, odchodzi. Także tak to widzę dla Was, skorpionki, na ten tydzień. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Buziaczki, hej, pa.